Siemano, nie wiem, czy mnie słychać. Jedziemy właśnie na dworzec autobusowy. Pojedziemy dzisiaj do Glan. Pokażę wam plażę Gumasa. Widzimy się na miejscu. Dojechaliśmy na dworzec. Już w busie, ale czekamy na innych pasażerów. Musi być pełny, żeby wystartować.
A few moments later.
O, bus pełny, możemy jechać. Dojechaliśmy do Glan. Teraz tylko znaleźć trajcykla albo jakiegoś cykada. Zostało nam około 5 km, żeby dojechać do plaży. O, jest tricycle. O, jesteśmy na miejscu, teraz tylko zapłacić wejściówkę. Nie wiem, ile będzie kosztować. Ostatnio 50 peso, ale jest sezon. Dzieciaki mają wakacje. Na internecie coś pisało, że będzie stówa. Zobaczymy. Zobaczcie, jak to wygląda.
Dużo ludzi. Ale tak jak mówiłem, są wakacje. Trzeba znaleźć teraz miejsce w cieniu. Można się rozkładać. Pójdziemy zobaczyć na plażę, jaka woda. Wynajęliśmy sobie jeszcze taką chatkę 800 peso. Od godziny 8 do 15 chyba. 800 peso to 56 zł około. Woda wygląda na czystą. Ciepła. Ale jaka może być? Prawie na równiku. Morze Celebes. Po drugiej stronie morza wyspa Celebes. Tak jak mówiłem, wejściówka 100 peso, czyli około 7 zł. Autobus 75 peso z Gensan. Sprawdziłem, to jest 5,11. Co jeszcze? Aha, tutaj tricycle też 75 za 5 km przejażdżki 75 peso. Czyli w sumie 150 peso dojazd tutaj, czyli około 10 zł. Wejściówka 100 peso od osoby 7 zł. To już mamy 17 zł. Na to mogłoby się zakończyć, gdybyśmy nie chcieli wynająć domku. Ale chyba wygodniej. Zaraz założę osłonę wodoodporną. O, jakaś gałąź spadła właśnie z palmy. Dobrze, że tamtędy nie przychodziłem. <laughs> Jak mówiłem, założę osłonę. Pójdę zobaczyć, jak wygląda woda. Czy jest naprawdę taka przezroczysta? Jak stąd wygląda? Mam nadzieję też nie spotkać krokodyla słonowodnego, krokodyla różańcowego. Ostatnio były widziane w tej okolicy. Okej, zobaczymy. Okej, wejdźmy do wody.
Polatamy zaraz dronem. Zobaczymy, jak to wygląda z lotu ptaka.
Prawie godzina 12. Odpływ. Odpływ się zaczął. Jest plaża trochę większa niż była jeszcze niedawno. Rybki pływają małe. O. Jakby się chciało tutaj zostać na noc, można wynająć domek z łóżkiem. 2,5 tysiąca peso za noc. To jest około 170 zł chyba. Na szybko obliczone. Może zaraz wam pokażę z zewnątrz taki domek. A jeszcze o zasadach, jakie tu panują, bo ogólnie plaże są publiczne na Filipinach. O, weźmiemy jakieś śmieci. Teraz będę miał pełną kieszeń. No, plaże są publiczne, ale plaże są okupione. Dookoła plaży resorty się pobudowały i żeby wejść na plażę, trzeba zapłacić. O, w tym miejscu 100 peso. W tym resorcie to jest ten, nazywa się Horizon. Następny tam, nie wiem, czy widać linię. Linę z King George. Tam nie wpuszczają tak jak tutaj. Tylko jeżeli wykupisz nocleg. No. Tu taki domek. Malutki. Z łóżkiem 2,5 tysiąca peso.
Trochę się zachmurzyło. Słychać pioruny, a niedługo będzie padać. Burza przyjdzie. Będziemy się zmywać do domu. Ostatnie spojrzenie. Jeszcze nie powiedziałem, że tutaj można zostać, jeżeli ma się swój namiot. Można rozstawić namiot za 100 peso i się przenocować. Może następnym razem. A teraz chyba się tu pożegnam. To do następnego. Na razie. Cześć.